Zaczynamy vlogmas. Od dzisiaj do dwudziestego czwartego grudnia będę publikować codzienne vlogi. Postaram się wrzucać je wieczorem lub następnego dnia do dwunastej. Będę dzielić się zdrowymi nawykami i pysznym jedzonkiem. Mam nadzieję, że Was to zmotywuje. Na śniadanie zjadam tosty z chleba pełnoziarnistego z pomidorem, żeby miały więcej błonnika, kawa z mlekiem
W świątecznym kubeczku.
i siadam do montażu. Spoiler, to będzie chyba najczęstszy kadr na moich filmach. Po publikacji od razu ubieram się w sportowe ciuszki i idę biegać. cztery kilometry naprawdę easy, bo staram się utrzymać tętno około stu czterdziestu. W domu dbam o nawodnienie, to bardzo ważne po treningu. I robię obiad dla mojego narzeczonego, wrapa z mięsem mielonym, serem i warzywami. Biorę szybki prysznic i robię to samo dla siebie, ale mniejszą porcję. Jem, robię sobie drugą kawę i chwilę odpoczywam na kanapie. Robię makijaż i siadam, żeby nagrać storki w ramach współpracy. Od razu je montuję i wysyłam, a następnie zabieram się za montaż długiego vloga z przygotowań do vlogmas, który pojawi się już dzisiaj na moim kanale. Jem kolację, omlet z jabłkami, przepis jest na moim profilu. Idealne jesienno-zimowe danie. Biorę suplementy i kreatynę i otwieram okienko z kalendarza adwentowego z herbatami. Trafia mi się pięknie pachnąca zimowa herbata, którą zabieram do komputera. Korzystając z nieobecności narzeczonego, montuję film na dużym monitorze. A że schodzi mi bardzo długo, to wieczorem robię już tylko szybką pielęgnację i oglądamy odcinek Stranger Things.